Witajcie, witajcie ponownie na kanale Męska Kuchnia T V. Zrobimy sobie dzisiaj super fajną gotowaną golonkę. Mam tu taką piękną golonkę, prawie dwa kilo. Zawsze wolę tylnią niż przednią, taką dużą, bo jest większy stosunek mięsa do kości w tej samej wadze. I teraz co trzeba zrobić? Na początek trzeba zrobić, trzeba ją zapeklować, zamarynować, żeby lepszego smaku uzyskała. I teraz jak ja to robię? Mam swój taki autorski przepis wymyślony wiele lat temu przeze mnie osobiście, świetnie się sprawdza. I teraz jak ja to robię? Wszystkie przyprawy, tutaj mam czosnek, no tak dwa, trzy ząbki, przypraw dosyć sporo trzeba dać. Ja go tak kroję w taką grubą kostkę, nie potrzeba więc, nie potrzeba drobniej. I wszystkie przyprawy wrzucam do kubka, czyli czosnek, liść laurowy, ziele angielskie, pieprz w ziarnach, kilka liści, pieprz w ziarnach, kminek, no i co tam jeszcze, co tam jeszcze będzie trzeba. Teraz, jak już mam to wszystko, zalewam wszystkie przyprawy wrzątkiem, a jak się ziółka zaparza. Troszeczkę zamieszamy, tak. I trzeba to nakryć, zostawić na kilka minut. Dobra, przyprawy się zaparzają, a ponieważ golonka, jak widać, jest wielka, to żeby lepiej przeszła przyprawami, to ja ją jeszcze nakłuwam, tak żeby sobie w marynacie te wszystkie smaki przeszły do wnętrza. Przez skórę trochę trudniej, ale całą tak nakłuwam. Dobra, minęły jakieś trzy cztery minuty, no to tak trzy do pięciu minut taki napar. I teraz mamy już taki napar z ziółek. Wlewam to wszystko do garka i dodaję no, ze dwie, trzy łyżki soli. To też musi być dobrze nasolone. Dobra, i trzeba to wszystko oczywiście wymieszać i dodać do tego zimnej wody. I oczywiście do tej marynaty zanurzamy golonkę. No teraz możemy dolać jeszcze wody do pełna. No cała się nie zmieściła, więc po paru godzinach dobrze jest ją odwrócić, albo po prostu wziąć większy garnek, ja ją zostawię tak jak jest. Jeszcze może trochę doleję. Teraz ona tak powinna stać najlepiej w zimnie, w lodówce, albo jest teraz grudzień, ją wystawię na balkon. No najlepiej to zrobić na noc, niech sobie całą noc postoi, albo przynajmniej tam te siedem osiem godzin. Także zostawiamy, niech czeka.
Witajcie ponownie. Golonka, część druga. Golonka leżała całą noc, no nawet czternaście godzin dobre w zalewie. No i teraz trzeba ją po prostu wyjąć, opłukać, a zalewę po prostu wylać, bo ona już nie będzie potrzebna. Także do, ja już zaraz przygotuję. Dobra, golonka opłukana, garnek też, zalewę, jak mówiłem, wylewamy, bo jest niepotrzebna. I tak, golonkę wrzucam do garka i dodaję do tego trochę warzyw typu podstawowe. Seler, marchewka, pietruszka, cebula i czosnek. Kroję na takie grube kawałki, nie ma potrzeby, żeby drobniej, to nie zupa, to ma być tylko bulion warzywny. Tak, dobra, i czosnek też. I to wszystko do garka razem z, golone, z goloneczką. Dobrze. I to zalewam wodą. Dobra, jak widzicie, golonka jest bardzo duża, spora. Cała mi się nie mieści w tym garku, ale już tak zostawię, bo ona się po pierwsze skurczy w gotowaniu, a po drugie nie chcę za dużo tego wywaru robić, bo nie mam potem jak go wykorzystać. I teraz trzeba ją doprawić. Doprawia się dokładnie tak samo jak przy peklowaniu, tymi samymi przyprawami, z tym, że może nieco mniej, przede wszystkim soli, tak z pół łyżeczki. I też te same przyprawy, czyli ziele angielskie, liść laurowy, kminek, pieprz ziołowy, pieprz czarny, najlepiej w ziarenkach. I to właściwie wszystko. No i teraz tak, trzeba to odpalić i gotować jakieś, no przy tej wielkości pewnie około trzech godzin. Także do zobaczenia za trzy godziny. Witajcie, witajcie. Goloneczka, odsłona chyba już czwarta. Gotowała się dobre trzy godziny. No nawet powiedziałbym trzy i pół, może nawet cztery. Nie patrzyłem jak zwykle na zegarek. W każdym razie ugotowała się cudownie. Teraz trzeba ją wyjąć. Jak widzicie, no trochę tu wystawało, ale ją w czasie gotowania odwróciłem ze dwa razy, więc wszystko się pięknie ugotowało, aż się rozpada. Dobra, jakoś się, jakoś się udało. To będzie uczta prawdziwa.
Wywar. No jak mówiłem, ja z wywarem nie mam co zrobić, bo u mnie w domu nikt nie je zup mięsnych. Ale jeżeli lubisz takie zupy, to doskonale się nadaje na przykład na grochówkę, fasolówkę, jakiś krupnik. Świetnie można go wykorzystać. A ja sobie zjem goloneczkę z kapustą zasmażaną, którą sobie też w międzyczasie zrobiłem. Jak zrobić zasmażaną kapustę, to znajdziesz na innym filmie. Też jest gdzieś przepis. Zdegustujmy to, jak to wyszło, tak na gorąco. Dosłownie i w przenośni, zaraz na talerz położę. Słuchajcie, prawdziwa uczta. Po prostu uczta. Mm. <clears throat> Rewelacja taka golonka, słuchajcie. <clears throat> Gotujcie, komentujcie, piszcie, pytajcie, subskrybujcie, lajkujcie. Smacznego i do następnego, ale będzie uczta.